Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The PERECMAN Firm reprezentują sprawy Polaków od 40 lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz 1-888 wypadki. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość już dziś. Odkryj łatwość wysyłki z Dompakiem. Dzięki ponad 30-letniemu doświadczeniu w transporcie jesteśmy Twoim pewnym i bezpiecznym wyborem. Niezależnie od tego, czy chodzi o samochody, motocykle czy usługi przeprowadzkowe do Polski, służymy Ci wsparciem. Świętując Dzień Pułaskiego, pamiętaj o Dompaku. Jesteśmy szybcy, solidni i celebrujemy polskość. Myśląc o przesyłkach do Polski, pomyśl o Dompaku.
Kalendarz Polonii w Rampa TV, czyli skrót najważniejszych wydarzeń dotyczących Polonii w metropolii nowojorskiej. Teresa Myśliwiec, zapraszam. A dzisiaj w programie Dzień Dziedzictwa Polskiego w Centrum Polsko-Słowiańskim. Tysiąclecie Królestwa Polskiego świętowane w Linden. Koncert poświęcony pamięci księdza profesora Józefa Tischnera pod tytułem Swoje se myśli, czyli Tischner nie tylko po góralsku. Jubileusze polskich szkół dokształcających w Trenton i Wallington. Spotkanie Beyond Polish American Women's Club z Alicją Winnicki. Polskie dźwięki z okazji Tysiąclecia Królestwa Polskiego w Carnegie Hall. A na koniec kalendarz Polonii, czyli zapowiedź nadchodzących polonijnych wydarzeń. Zapraszam. 4 października Polska Szkoła przy parafii Świętej Jadwigi w Trenton w stanie New Jersey obchodziła wyjątkowy jubileusz 30-lecia swojego istnienia. Dyrektor szkoły, pani Beata Strzałkowska, z głęboką wdzięcznością podziękowała wszystkim gościom za obecność i wspólne świętowanie tego pięknego wydarzenia. W uroczystości wzięli udział m.in. wicekonsul Krzysztof Płaski, ksiądz proboszcz dr Jacek Labiński, prezes Centrali Polskich Szkół Dokształcających w Ameryce dr Dorota Andraka, wiceprezes Maria Paździor-Marchwiński, prezes terenowa na stan New Jersey i Pensylwania Anna Tracz, założycielka szkoły pani Anna Klimek oraz licznie przybyli dyrektorzy, nauczyciele i przedstawiciele szkół polonijnych z New Jersey, Nowego Jorku i Pensylwanii. To było święto pełne wzruszeń, wspomnień i dumy z 30 lat pracy na rzecz edukacji polskiej i pielęgnowania języka ojczystego wśród młodego pokolenia. 9 października w Centrum Polsko-Słowiańskim obchodzono Dzień Dziedzictwa Polskiego. Podczas tego wieczoru świętowano bogatą kulturę, historię oraz nieoceniony wkład Polonii w rozwój Brooklynu, Nowego Jorku i sąsiednich stanów. To wydarzenie było również okazją, by docenić osoby, które swoją pracą, pasją i zaangażowaniem miały znaczący, pozytywny wpływ na życie mieszkańców Brooklynu.
Odznaczonymi byli Marek Wójcicki, właściciel markowej apteki na Greenpoincie i filantrop, Zosia Żeleńska-Bobrowski, fotografka i dziennikarka, Katarzyna Drucker, wokalistka, dyrygentka, animator sztuki i teatru. Po części oficjalnej wydarzenia odbył się koncert w wykonaniu znanych polonijnych chórów oraz grup ludowych, a wieczór zakończył się przyjęciem, podczas którego można było posmakować tradycyjnych polskich kuchni. Konsulat Generalny RP w Nowym Jorku objął honorowym patronatem to wydarzenie, a konsul generalny Mateusz Sakowic wraz z małżonką byli obecni na tym wydarzeniu. 11 października w Wallington obchodzono jubileusz 45-lecia Polskiej Szkoły imienia Świętego Stanisława Kostki pod patronatem KUL w Wallington. Szkoła podstawowa powstała w 1980 roku z potrzeby serca, by dzieci polskich emigrantów mogły zachować język, kulturę i wiarę swoich rodziców. Przez kolejne dekady kolejne pokolenia nauczycieli, rodziców i uczniów budowały to miejsce nie tylko jako szkołę, ale jako dom polskości, w którym uczymy się nie tylko słów i historii, ale także miłości do ojczyzny. Dziś, po 45 latach, możemy z dumą powiedzieć, że duch założycieli szkoły trwa nadal w sukcesach naszych uczniów, w naszych koncertach, akcjach patriotycznych i wspólnych inicjatywach, które łączą Polonię i przypominają, że tylko ten naród trwa, który pielęgnuje swoją kulturę i język. Czytamy na profilu facebookowym Polskiej Szkoły imienia Świętego Stanisława Kostki pod patronatem KUL w Wallington. Centrala Polskich Szkół Dokształcających była reprezentowana przez prezes dr Dorotę Andrakę, wiceprezes Marię Marchwiński oraz prezes terenową Annę Tracz na stan New Jersey i Pensylwanię. Centrala wręczyła szkole dyplom uznania. 12 października w Linden w New Jersey odbyły się uroczyste obchody tysiąclecia Królestwa Polskiego oraz 500-lecia hołdu pruskiego. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą, po której w rytmie poloneza królewski orszak przeszedł do budynku szkolnego. Tam odbyła się uroczysta akademia przygotowana przez uczniów i nauczycieli szkoły. Organizatorem wydarzenia była Polska Szkoła Dokształcająca imienia Karola Wojtyły w Linden. 13 października w kościele Matki Bożej Pocieszenia na Brooklynie w Nowym Jorku odbył się koncert poświęcony księdzu Józefowi Tischnerowi pod tytułem Swoje se myśli, czyli Tischner nie tylko po góralsku. Rok 2025 został ogłoszony przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej rokiem księdza profesora Józefa Tischnera, wybitnego filozofa, duszpasterza i nauczyciela wolności. To był wieczór pełen mądrości, muzyki i dobrej energii. Na scenie zabrzmiały słowa i dźwięki, które jak sam Tischner potrafiły wzruszyć, rozśmieszyć i skłonić do refleksji. Widzowie usłyszeli opowieści o wolności, spotkaniu z drugim człowiekiem, o Bogu, górach, które ksiądz Tischner kochał całym sercem.
W koncercie wzięli udział uznani artyści scen polskich, m.in. Piotr Cyrwus, Trybunie Tutki oraz zespół wokalno-instrumentalny pod kierownictwem Krzysztofa Odrobiny. Scenariusz i reżyserię opracowała Joanna Zając. Koncert składał się z trzech wymiarów: 12 utworów słowno-muzycznych, planu multimedialnego, czyli wyświetlanego na ekranie w głębi sceny materiału filmowego zarejestrowanego w miejscach, które wyznaczyły najważniejsze etapy życiowej i twórczej drogi księdza Tischnera oraz z narracji aktora prowadzącego koncert Piotra Cyrwusa, którego wypowiedzi były zbudowane z tekstów zaczerpniętych z twórczości Tischnera. Po części także tych, które zostały napisane w gwarze góralskiej. Posłuchajcie sami, co według filozofii po góralsku księdza Tischnera było na początku.
Na początku wszędy byli górole, a dopiero potem porobili się Turcy i Żydzi. Górole byli też pierwszymi filozofami. A filozof to jest powiedziane po grecku, znaczy tyle co mędrol, a to jest powiedziane po grecku lo niepoznaki. Niby po co ma w to wiedzieć, jak było na początku. Ale Grecy to nie byli Grecy. Ino górole, co udawali Greka. Na początku nie było Greków, ino wszędy byli górole. Hej!
Gościem specjalnym koncertu był Kazimierz Tischner, brat księdza profesora Józefa Tischnera, prezes Stowarzyszenia Drogami Tischnera. Co według niego powiedziałby ksiądz Józef Tischner do amerykańskiej Polonii i jak pamięta swojego brata? Posłuchajcie.
Krótko by powiedział, bądźcie wolni, wspaniałomyślni, prawdziwi, bo z tych trzech kamieni buduje się człowiek i bądźcie takimi, to by powiedział.
Jest pan 15 lat młodszy od swojego brata. Józef Tischner jest najwybitniejszym filozofem, teologiem, publicystą XX wieku w Polsce. Czy jako dziecko, pan jako dziecko, czy pan czuł tą wielką jego moc i że rzeczywiście będzie tak wielkim człowiekiem?
Wie pani co, może teraz i żałuję, że nie bardzo go tak czy wykorzystywałem, ale było może odwrotnie. To on mnie kierował. On wiedział, kiedy dość, on wiedział, kiedy mi dać książkę Tetmajera, żeby się uczyć góralskiego. On, jeżeli miałem kłopoty, wyciągał rękę, pomagał. Był dla mnie drugim takim ojcem. Skrycie to robił, a tak jak mówię, jego ostatnie moje z nim spotkanie na łożu śmierci, kiedy dał mi tą kartkę: Kaziu, żegnamy się, kontynuuj to, co ja robiłem, rób tak dalej. I czułem bicie jego serca, kiedy mnie przytulał. Nigdy tego nie robił.
Wtedy też i popłakałem się, wyszedłem, żeby przyjść do siebie. Ponownie wróciłem, dałem mu kartkę. Widział, że zrobił mi jakąś przykrość. Posadziłem go, nie w pozycji leżącej i mówię, co tu napisałeś? A on na tej kartce już wyraźnie: Kaziu, masz trociny we włosach, idź się uczesz. I jeszcze w tym momencie wybrnął. I napisał również: pogrzebcie mnie w Łopusznej, między ludźmi, bez przemówień, bo zanudzą. Na drugi dzień zróbcie sobie stypę. I dla mnie, kiedy ubieram jego strój z szacunkiem dla was, kiedy przyjeżdżam tutaj, to znaczy mogę powiedzieć, że tam w Łopusznej jest ciało, duch jest i ja się chcę z wami tym dzielić, bo wyssałem to z mlekiem matki. Jeżeli jesteś szczęśliwy, przekazuj to szczęście dalej. Ja jestem szczęśliwy, że miałem takiego brata i chcę się tym szczęściem z wami dzielić, czego wam wszystkiego najlepszego życzę.
14 października obchodzony jest w Polsce Dzień Edukacji Narodowej, zwany potocznie Dniem Nauczyciela. Wszystkim niosącym kaganek oświaty życzymy dużo sukcesów i zadowolenia z wykonywanej pracy. 14 października odbyło się kolejne spotkanie Beyond Polish American Women's Club. Gościem specjalnym była Alicja Winnicki, która poprowadziła warsztaty Emotional Intelligence in Leadership. Dzięki warsztatom uczestniczki mogły lepiej zrozumieć własne emocje i ich wpływ na relacje z innymi, poznać strategię kontrolowania emocji w sytuacjach stresowych i decyzyjnych, odkryć, jak inteligencja emocjonalna wspiera budowanie zaufania i motywację zespołu, nauczyć się łączyć empatię i skuteczność w codziennym przywództwie, rozwijać własne kompetencje lidera oparte na humanizmie, szacunku i autentycznym zaangażowaniu. Alicja Winnicki jako nauczycielka, dyrektorka, kurator okręgowy, a obecnie konsultantka poświęciła swoją ponad 30-letnią karierę doskonaleniu zawodowemu nauczycieli i dyrektorów. Została doceniona za swoje osiągnięcia i wysiłki na rzecz poprawy edukacji i liderstwa wieloma nagrodami. Jej filozofia zawodowa koncentruje się na tworzeniu szkół integracyjnych z dostępem do najlepszej edukacji dla wszystkich uczniów oraz na prowadzeniu szkół opartych na szeroko pojętym humanizmie. W swojej karierze Alicja promuje programy dwujęzyczne oraz wspiera zmiany sposobu myślenia liderów w kierunku inteligencji emocjonalnej, a także zajmuje się wprowadzeniem języka, historii i kultury polskiej do amerykańskich szkół. Jako kurator nowojorskich szkół publicznych uczestniczyła w specjalnych szkoleniach z zakresu zarządzania i inteligencji emocjonalnej. Jest laureatką licznych prestiżowych nagród, w tym National Blue Ribbon Award, wyróżnienia Rady Szkół Wielkich Miast USA oraz dr Antonia Pontoya Bilingual Education Advocacy Award. 15 października w jednej z najbardziej prestiżowych sal koncertowych świata, w nowojorskiej Carnegie Hall, odbył się wyjątkowy koncert pod tytułem Polish Sounds. Była to okazja do wspólnego przeżywania jubileuszu tysiąclecia Królestwa Polskiego oraz rocznicy wyboru Karola Wojtyły na papieża. To również fascynująca podróż przez dzieje polskiej muzyki, przedstawionej w zupełnie nowych, oryginalnych interpretacjach. W samym sercu Nowego Jorku zabrzmiały najpiękniejsze polskie piosenki do posłuchania, zapamiętania i wspólnego śpiewania. Na scenie wystąpili wybitni polscy artyści, wokalistki Natalia Kukulska i Kasia Moś, a także Weronika Skalska, Mariola Siepak-Drobna, Natalia Szczypuła, Piotr Szewczyk, Hanka Wójciak oraz Rafał Żur. Towarzyszyli im pianistka Radosława Jasik, dziecięcy chór Polonia pod batutą Dominika Grzyba, orkiestra pod kierownictwem Krzysztofa Odrobiny i dyrekcją Filipa Hugeta, w składzie której znajdziemy również znakomity kwartet Sonos. Koncert poprowadziła polska aktorka Urszula Grabowska. Publiczność usłyszała m.in. dzieła Fryderyka Chopina i Ignacego Paderewskiego, utwory jazzowe oraz współczesne kompozycje, które na stałe wpisały się w serca Polaków. Koncert został objęty honorowym patronatem konsula generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Nowym Jorku, pana Mateusza Sakowicza. Głównym organizatorem koncertu była parafia Matki Bożej Pocieszenia z Brooklynu. Partnerami wydarzenia była m.in. Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa. Radio Rampa poleca następujące wydarzenia. 24 października o godzinie 6:30 PM w Instytucie Piłsudskiego odbędzie się spotkanie z laureatami Gali Nagród 2025, profesorem Andrzejem Chwalbą, uhonorowanym Wacław Jędrzejewicz History Award, który wygłosi wykład pod tytułem Maj 1926 – zamach czy demonstracja, oraz Wojciechem Wenclem, wyróżnionym Joseph Conrad Literature Award, który podejmie temat pod tytułem Los poety polskiego na wygnaniu – Lechoń i Wierzyński. Będzie to wieczór pełen ciekawych rozmów i inspirujących wykładów o historii i literaturze Polski XX wieku, a także okazja do spotkania z wybitnymi gośćmi. Podczas wydarzenia będzie można kupić książki nagrodzonych z ich autografami.
Profesor Andrzej Chwalba, wybitny polski historyk i eseista, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego specjalizujący się w historii XIX wieku, relacjach polsko-rosyjskich i dziejach Krakowa. Wojciech Wencel, poeta, eseista i biograf literacki, absolwent filologii polskiej Uniwersytetu Gdańskiego, debiutował literacko w 1992 roku. 26 października Stowarzyszenie Pamięć oraz Centrala Polskich Szkół Dokształcających w Ameryce zapraszają na warsztaty metodyczne dla nauczycieli w ramach 12. edycji Przystanku Historia IPN Nowy Jork. Tematem przystanku Historia i warsztatów będą Cichociemni, elita polskiej dywersji. Warsztaty będą oparte na najnowszej planszowej grze edukacyjnej IPN Cichociemni. Podczas promocji gry współautor dr Łukasz Płatek powiedział, że pomysł na grę zrodził się z fascynacji życiem, wyborami, wartościami, czynami tych niezwykłych żołnierzy. Dodał także: my tej gry nie stworzyliśmy, my sięgnęliśmy tylko do przebogatej literatury, dokumentów, wspomnień i po prostu ubraliśmy w szaty różnych zagadnień, kart możliwych interakcji. Wskazał, że w grze nie rzuca się kostką, a gracze na każdym etapie mają wybór, żeby nie było losowości, a historyczności. Gra jest prawdopodobnie najlepszym streszczeniem historii cichociemnych spadochroniarzy Armii Krajowej. Pobudza emocje oraz wyobraźnię graczy. Każdy uczestnik może wcielić się w cichociemnego. Po zakończeniu warsztatów każda ze szkół otrzyma egzemplarz gry oraz inne materiały IPN. Zajęcia poprowadzą pracownicy Biura Przystanków Historia IPN dr Beata Kopcińska oraz Marta Golińska. Warsztaty dla nauczycieli odbędą się w sobotę 25 października o godzinie 3 PM w Polskiej Szkole Sobotniej przy parafii Świętego Cyryla i Metodego na Greenpoincie. Zgłoszenia przyjmowane będą do 22 października na adres Stowarzyszenia Pamięć info@pamięć.us. Organizatorzy zapraszają wszystkich nauczycieli, w szczególności tych, którzy jeszcze nie brali udziału w warsztatach organizowanych w ramach przystanku Historia IPN w Nowym Jorku. 5 listopada o godzinie 6:30 PM w siedzibie Fundacji Kościuszkowskiej przy 15 East 65 Street w Nowym Jorku odbędzie się wyjątkowa debata zatytułowana Media społecznościowe – wróg czy sprzymierzeniec zdrowia psychicznego młodzieży. Wydarzenie organizowane jest z okazji stulecia polskich szkół dokształcających w Ameryce przy współpracy Instytutu Rozwoju Języka Polskiego imienia świętego Maksymiliana Marii Kolbego oraz Polskiego Stowarzyszenia Młodzieży.
Organizatorzy zapraszają do udziału wszystkich zainteresowanych. Prosimy o zarezerwowanie tego dnia w kalendarzu. Termin zgłaszania się mija 18 października. 16 listopada w zabytkowym Ritz Theater w Elizabeth w stanie New Jersey odbędzie się wyjątkowe wydarzenie muzyczne – polonijne śpiewanie. W koncercie wezmą udział chóry, schole, zespoły pieśni i tańca oraz indywidualni artyści, zarówno młodsi, jak i starsi przedstawiciele Polonii amerykańskiej. Wśród uczestników znajdą się również nauczyciele i wychowawcy, którzy razem z uczniami wystąpią na jednej scenie, celebrując polską kulturę, muzykę i wspólnotę. Organizatorzy zapraszają wszystkich zainteresowanych do udziału. Zapisy trwają, a formularz zgłoszeniowy dostępny jest przez kod QR umieszczony na plakacie wydarzenia. To będzie święto polonijnego talentu, radości i wspólnego śpiewania. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Teresa Myśliwiec. Do usłyszenia.